Niedziela, Dzień Pański, 24. niedziela zwykła w ciągu roku. Przychodzą do nas przepiękne czytania na Eucharystii. Pierwsze czytanie, które jest z Księgi Wyjścia, rozdział 32, zatytułowane Bóg przebacza grzesznemu ludowi. Drugie czytanie jest z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza i zatytułowane Chrystus przyszedł na świat zbawić grzeszników. Natomiast Ewangelia według świętego Łukasza, 15 rozdział, radość z nawrócenia grzesznika. Pozwólcie, że dzisiaj w sposób taki bardziej skupię się na tym słowie do czytań, właśnie nie na Ewangelii, a na pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia, choć te czytania wszystkie zawsze trzy stanowią pewną całość. I właśnie tutaj taką myślą jest to, że Bóg chce przebaczyć grzesznikowi. Bóg chce zbawiać człowieka. To Bóg jest tym, który wychodzi na poszukiwanie zagubionych owiec, aby je odnajdywać, aby je przyprowadzać do swojej wspólnoty. To ostatecznie właśnie Bóg jest tym Ojcem miłosiernym, który nas przygarnia. Więc przychodzi do nas to czytanie z Księgi Wyjścia, rozdział 32, bardzo, bardzo taka ciekawa i piękna sytuacja, mianowicie naród wybrany wychodzi z Egiptu, jest prowadzony przez pustynię i widzimy, jak ten naród wybrany właśnie przeżywa różnego rodzaju trudności. I Mojżesz jest tym, który jest postawiony na czele tego ludu. I dzisiaj Pan Bóg mówi, stawia Mojżesza w takiej trudnej sytuacji, powiedziałbym, zastawia na niego pułapkę, mianowicie na górze, kiedy Mojżesz wyszedł na górę, aby otrzymać tablicę przymierza, w tym samym czasie ten naród się zbuntował, uczynił sobie cielca, bożka i mówi, to jest nasz Bóg, tego Boga będziemy czcić. I teraz Bóg w tej sytuacji mówi do Mojżesza, mówi, zobacz, ten twój lud, <laughs> ciekawe określenie, twój lud, prawda? Pan Bóg mówi do Mojżesza, twój lud zbuntował się przeciwko mnie. Oni, zobacz, czynią zło, są ludem o twardym karku, są złymi ludźmi. Nie tak, nie tak będziemy szli dalej, nie tak zrobimy. Zrobimy inaczej, mówi Pan Bóg. Ja ten lud, który jest zbuntowany, który ciebie też jest powodem twojego cierpienia, bo wielokrotnie, wielokrotnie przeciwko tobie się buntował też, ja ten lud wyniszczę, całkowicie zniszczę, zgładzę, a ciebie, mówi do Mojżesza, uczynię wielkim ludem. Zrobimy tak, ty będziesz dalej przewodnikiem, ale będzie nowy naród, a ja ten naród, który jest, to jest zły naród, ja go wyniszczę. I to jest pułapka, powiedziałbym, którą Pan Bóg zastawia na Mojżesza. Bardzo poważna pułapka, bo Mojżeszowi proponuje bardzo intratną posadę. Mówi, dalej będziesz, prawda, a i ciebie uczynię wielkim. Ale ten lud buntowniczy zniszczymy, nie będziemy już mieli potem z nimi problemu, bo oni dostarczają nam zbyt dużo trudności i nieprzyjemności na tej drodze. A Mojżesz, mąż Boży, właśnie nie daje się złapać w tą pułapkę, którą Pan Bóg na niego zastawia. Mówi, Panie Boże, to nie jest mój lud, to jest Twój lud. Miej miłosierdzie, Boże, dla Twojego ludu. I myślę, że to jest właśnie sytuacja, może w której my czasami się możemy odnaleźć albo widzieć właśnie jako ludzie, którzy chodzą do kościoła, którzy, mam nadzieję, czytają Słowo Boże, modlą się i w związku z tym możemy powiedzieć o sobie, że jakoś jesteśmy blisko Boga. I może być tak, że widząc ludzi dookoła, naszych znajomych, rodzinę, widzimy, że właśnie to są ci ludzie o tym twardym karku, że oni się buntują i może właśnie przychodzi czasami taka myśl, prawda, że a jak wy się buntujecie, proszę bardzo. Nie chcecie żyć za Bogiem? Proszę bardzo. To tak sobie żyjcie, cierpcie, zostawcie, ja sobie pójdę do Boga sam na tą moją górę i będę z Bogiem szczęśliwy. Pan Bóg, jak nie chcecie, to się wami nie będzie zajmował i tyle. Ale my mamy inną misję do spełnienia. Właśnie mamy misję Mojżesza, która ostatecznie, i my to widzimy, właśnie wypełnia się w osobie Jezusa Chrystusa, który jest tym, który przychodzi, szuka tej ostatniej zagubionej owcy. Ewangelie są cudowne. Pokazują właśnie Jezusa, który chodzi i szuka, chodzi tego ostatniego, tych zagubionych, tych ostatnich, którzy jakby są już straceni przez społeczeństwo, przez naród, się już nikt nim nie przejmuje, a Jezus idzie jakiejś tam zagubionej, pogubionej kobiety, która miała paru mężów, jakiegoś celnika, którego już Żydzi skreślili, powiedzieli nie, ty jesteś zdrajcą. Jezus idzie i szuka. Cała Ewangelia dla mnie jest też takim wielkim dramatem zmagania się Jezusa o uratowanie Judasza, żeby przekonać Judasza, objawić mu właśnie Królestwo Boże i również jego zbawić. Właśnie, że Bóg, co robi Bóg w osobie Jezusa Chrystusa ostatecznie? Ostatecznie właśnie oddaje za nas swoje życie, aby nas zbawić. Właśnie to jest ten doskonały Mojżesz, który wstawia się za swój lud do tego stopnia, że mówiąc, Boże, przyjmij ofiarę mojego życia i zbaw ten naród. Syn, który ofiaruje się Ojcu za nasze grzechy, dla naszego zbawienia, aby podarować nam prawdziwe życie. To jest właśnie prawdziwy Mojżesz. Mojżesz jest osobą, figurą w Starym Testamencie. Jest ważne, jak czytamy Stary Testament, abyśmy właśnie chcieli czytać go w tym kluczu właśnie odczytywania Nowego Testamentu dalej. Czyli odczytywania, że to są pewne zapowiedzi, to są pewne obietnice, one się wszystkie zrealizują, ukonkretyzują i będą całe właśnie w Nowym Testamencie, kiedy Bóg objawi pełnię w osobie Jezusa Chrystusa. Bóg objawi siebie, jakim naprawdę jest Bogiem. Tutaj w tym czytaniu jest powiedziane właśnie, że tak pięknie jest powiedziane, no i Bóg zaniechał zła, które zamierzał sprowadzić na ten swój lud. Myślimy sobie, o jak to dobrze, prawda? Bóg taki zły, taki karcący, chciał zgromić i zabić ten lud, ale całe szczęście znalazł się dobry człowiek Mojżesz i ten lud <laughs> ocalił. No tak nie jest. W Starym Testamencie widzimy pewną drogę wychowania, którą Pan Bóg podprowadza swój lud niedojrzały właśnie w pewnym kierunku, aby on poznał, zobaczył właśnie, że Bóg jest miłością, że Bóg jest miłosierdziem, że to Bóg jest tym dobrym, który ocala swój lud. A te prowokacje, które robi Pan Bóg w stosunku do swoich wybranych, których stawia na czele swojego ludu, są właśnie prowokacjami, które mają objawić do końca, właśnie sprowokować, żeby ten człowiek się do końca opowiedział, po której jest stronie. Czy jest po stronie ludu, czyli Boga, czy tak naprawdę szuka swojej kariery, swojego pięknego miejsca, zaszczytów i chwały, czyli ostatecznie szuka sam siebie. Więc chciejmy prosić Pana Boga właśnie, aby dawał nam, którzy mamy tę łaskę, że jesteśmy blisko Boga, bo jesteśmy w Kościele. Właśnie, żeby nam dawał łaskę miłości do drugiego człowieka, właśnie do tego zagubionego, nie do tych owiec tu tłustych, którym nic nie brakuje, są zdrowe, wszystko fajnie, ale właśnie do tych zagubionych, do tych poranionych, do tych odrzuconych, których już wszyscy przekreślili, powiedzieli nie, oni już tam typ beznadziejny, z nim już się nic nie da zrobić. Odwagi. Nie siłą, nie mocą naszą, lecz mocą Ducha Świętego. To wszystko właśnie dokonuje się i może się dokonywać nie dlatego, że my będziemy dobrzy, nie dlatego, że my mamy siłę, jesteśmy wspaniałymi ewangelizatorami, ale właśnie dlatego, że Bóg jest dobry, że Bóg kocha grzesznika, że w osobie Jezusa Chrystusa Bóg pokazuje nam, jak wielką miłość ma do nas wszystkich grzeszników. Więc tej osobistej relacji z Bogiem życzę Wam bardzo serdecznie, aby ona w Was była, abyśmy właśnie chcieli wychodzić i mówić drugiemu człowiekowi, abyśmy chcieli wstawiać się u dobrego Boga za tymi owcami pogubionymi, aby ostatecznie wszyscy mogli doświadczyć to, co mam nadzieję jest naszym doświadczeniem, że myśmy spotkali Boga miłości, że myśmy spotkali Boga przebaczenia, który bez naszych zasług darował nam grzechy, który bez Bez właśnie, no właśnie bez zasług, że myśmy nic dobrego nie zrobili, a Pan Bóg właśnie przebaczył nam grzechy w osobie Jezusa Chrystusa. Jest taka piękna piosenka po polsku, religijna właśnie, która mówi, że zanim Cię poprosiłem, Ty posłałeś swojego Syna, aby mnie zbawił. Właśnie zanim zdążyliśmy poprosić Jezusa, zanim zdążyliśmy poprosić Boga, On z miłości do nas tego dokonał. Daj Boże, abyśmy tą właśnie miłością dzielili się z innymi, abyśmy chcieli rozgłaszać całemu światu, że Bóg kocha grzesznika, że jest Zbawiciel Jezus Chrystus, że jest Bóg w Trójcy Świętej jedyny, który zaprasza nas do komunii z sobą tu na ziemi i w wieczności. Amen.